Cześć, witaj na kolejnej lekcji z kursu Pewniaki ósmoklasisty. Dzisiaj omówimy sobie obliczanie prawdopodobieństwa. W mojej ocenie w 2023 i 2024 tego typu zadanie, gdzie trzeba obliczyć prawdopodobieństwo jakiegoś zdarzenia, pojawi się prawie że na 100%. Ograniczono dość mocno wymagania dotyczące egzaminu z matematyki, dlatego wybór tematów, które mogą się pojawiać na egzaminie w tych latach 2023 i 2024 po prostu się skurczyły. Nazywam się Angelika Sakolszewska, od 10 lat jestem korepetytorką i pomagam maturzystom i ósmoklasistom zdać jak najlepiej egzamin. A dzisiaj chcę również pomóc Tobie. Znajdziesz mnie również na TikToku i Instagramie, więc zachęcam do subskrypcji mnie na tych wszystkich kanałach. Przejdźmy do części teoretycznej.
Jak obliczamy prawdopodobieństwo? Prawdopodobieństwo naszego zdarzenia, czyli nazwijmy je literką P, to jest iloraz N przez duże N. Czym jest duże N, czym jest małe n? N to u nas liczba wyników spełniających podany warunek. Z kolei duże N to liczba wszystkich możliwych warunków, o czym warto pamiętać, jeżeli obliczamy prawdopodobieństwo. Jeżeli u nas P jest równe 0, to oznacza, że takie zdarzenie jest niemożliwe. Nie może się wydarzyć. Gdy P jest równe 1, mówimy, że zdarzenie jest pewne, czyli na 100% się wydarzy.
Weźmy sobie sześcienną kostkę do gry. Ja mam tutaj taką prowizoryczną. Mamy ścianę, gdzie jest jedno oczko, 5 oczek, 4 oczka, właściwie od 1 do 6 oczek na każdej ze ścian. Jakie zdarzenie będzie zdarzeniem niemożliwym? Na takiej kostce są oczka od 1 do 6. I powiedzmy, że nasze zadanie miałoby brzmieć: oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że wypadnie więcej niż 7 oczek. Czy mamy w ogóle ścianę, na której jest więcej niż 7 oczek? No nie, więc taka sytuacja nie może się wydarzyć, dlatego nazywamy to zdarzenie niemożliwym. Ale jakie zdarzenie nazwiemy zdarzeniem pewnym? Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że wypadnie mniej niż 7 oczek. Każda ze ścian 1, 2, 3, 4, 5, 6 jest liczbą mniejszą od 7, co oznacza, że nieważne, która ściana by wypadła, będzie spełniała warunki naszego zadania. To oznacza, że takie zdarzenie byłoby zdarzeniem pewnym.
To, o czym warto pamiętać, minimalnie prawdopodobieństwo może być równe 0, a maksymalnie prawdopodobieństwo może być równe 1. Do zapamiętania. Jeżeli wyjdzie Ci prawdopodobieństwo ujemne, bądź ułamek będzie większy niż jedynka, to automatycznie oznacza to Twój błąd obliczeniowy.
Myślę, że tą część teoretyczną najłatwiej będzie zrozumieć na przykładach, więc przejdźmy do nich.
Wykorzystajmy teraz naszą wiedzę w praktyce. Rzucamy sześcienną kostką do gry. Ile jest możliwych różnych wyników? Mamy sześcienną kostką do gry. Taka kostka ma 6 ścian i na jednej z nich jest jedno oczko, dwa oczka, trzy oczka, cztery oczka, pięć oczek i sześć oczek. Czyli ile jest możliwych różnych wyników? Czyli nasze duże n będzie równe 6, czyli wszystkich takich możliwości jest 6. Ile możliwych wyników tego rzutu jest nie większych niż 4? Nie większe niż 4, czyli to są liczby mniejsze bądź równe 4. No to może nam wypaść jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. Piątka i szóstka już będą za duże. Czyli nasze małe n byłoby równe 4, bo mamy 4 takie możliwości. Jakie jest prawdopodobieństwo tego, że wynik rzutu będzie nie większy niż 4? No to przypomnijmy sobie, że nasze prawdopodobieństwo obliczamy jako n przez duże N. Czyli u nas to będzie 4 szóste. Ułamki zawsze skracamy, czyli to by było 2 trzecie. Chyba że treść zadania zamkniętego będzie wskazywało nam na ułamek nieskrócony. Ale zawsze, jeżeli to by było zadanie otwarte, ułamek trzeba skrócić. Zróbmy sobie kolejne zadanie. Spośród liczb naturalnych większych od 33 i nie większych od 56 wybieramy losowo jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że wybrana liczba ma następującą własność. To, od czego zaczniemy w ogóle rozwiązywać to zadanie, to wypiszmy sobie, jakie liczby w ogóle pasują do warunków naszego zadania. Liczby mają być większe od 33 i nie większe niż 56. No to pierwsza pasująca to będzie 34 i tak dalej, więc wypiszmy sobie wszystkie, żeby było łatwiej. I mamy mieć nie większe od 56, czyli liczba 56 też pasuje, bo nie większe oznacza, że mniejsze bądź równe. Czyli nasze duże n w tym zadaniu będzie wynosiło 23. No i teraz możemy przejść do podpunktu A. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że wybrana liczba ma następującą własność i jest wielokrotnością liczby 10. To które w ogóle liczby z tego zbioru, które wypisałam, będą pasować? Wielokrotności liczby 10 to takie liczby, które są podzielne przez 10. Czyli u nas jedynie pasujące to będzie 40 i 50, które są w tym zbiorze. Czyli nasze małe n jest równe 2. Napiszę te a, żebyśmy wiedzieli, że to jest prawdopodobieństwo zdarzenia z podpunktu a. Będzie równe 2 23. Podpunkt b. Jest liczbą złożoną. Liczba złożona to taka, która ma więcej niż dwa dzielniki.
No to sprawdźmy, które z nich są złożone. No to 34, no dzieli się przez samą siebie jedynkę, ale dodatkowo jest parzyste, czyli dzieli się przez 2. 35 ma na końcu piątkę, więc też pasuje, bo jest podzielny przez 5 dodatkowo. 36 jest parzyste, więc pasuje. 37 jest liczbą pierwszą, bo ma tylko i wyłącznie dwa dzielniki, samą siebie jedynkę. 38 pasuje, 39 też pasuje, bo dzieli się przez 3. 40 pasuje, bo jest parzysta. 41 jest liczbą pierwszą. 42 jest parzyste, 43 jest liczbą pierwszą, 44 pasuje, 45 pasuje. 46 pasuje, 47 jest liczbą pierwszą, 48 pasuje, 49 pasuje, bo dzieli się przez 7, 50 pasuje, 51 dzieli się przez 3, 52 pasuje, 53 jest liczbą pierwszą, 54 pasuje, 55 pasuje i 56 pasuje. Czyli nasze n małe będzie równe 18. Czyli prawdopodobieństwo naszego zdarzenia B będzie wynosić 18 23 i tego się skrócić już nie da. Przejdźmy do podpunktu C. Resztą z dzielenia tej liczby przez 5 jest 4. No to sprawdźmy, które nam pasują. No to 34, jeżeli podzielimy przez 5, to piątka zmieści się 6 razy i 4 nam zostaje. I wiemy, że takie liczby, które przy dzieleniu przez 5 dają resztę 4, będą pojawiać się co 5. Czyli następna pasująca to by było 39. I też sobie od razu tak sprawdźmy, 39 podzielić na 5, no to byłoby 7 razy i zostałaby reszta nam faktycznie 4. I większej już nie będzie, czyli nasze małe n byłoby równe 5, więc prawdopodobieństwo tego, że się wydarzy zdarzenie C, będzie równe u nas 5 23. To weźmy sobie podpunkt D. Jest jednocyfrowa. Czy wśród naszych liczb są liczby jednocyfrowe? No nie, czyli nasze małe n jest równe 0, więc prawdopodobieństwo zdarzenia D będzie równe u nas 0 na 23, co oznacza 0. Tak jak powiedziałam już na początku tego filmu, takie zdarzenie nazywamy zdarzeniem niemożliwym. I podpunkt E jest dwucyfrowa. Ile mamy wśród tych naszych liczb dwucyfrowych? No wszystkie są dwucyfrowe. To oznacza, że nasze n jest równe 23. Więc prawdopodobieństwo tego zdarzenia to 23 podzielić na 23, co nam daje 1, czyli to zdarzenie jest zdarzeniem pewnym.
Ta lekcja pochodzi z kursu Pewniaki ósmoklasisty. Jeżeli zainteresował Cię ten filmik i chcesz zobaczyć inne lekcje, to zachęcam Cię do wejścia na moją platformę i zakupienia tego kursu.
Teraz przed Tobą zadanie do samodzielnego rozwiązania.
Stop, zrób to zadanie samodzielnie.
Oto rozwiązanie zadania. Mam nadzieję, że u Ciebie wyszło wszystko tak samo jak u mnie.
Przejdźmy do zadań w typie egzaminacyjnym.
Rzucamy jeden raz sześcienną kostką do gry. Oznaczmy przez P2 prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby podzielnej przez 2, a przez P3 prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby podzielnej przez 3. Oceń prawdziwość podanych zdań. I mamy pierwsze zdanie. Liczba P2 jest mniejsza od liczby P3. No to na początku obliczmy sobie, ile są równe te prawdopodobieństwa. Mamy rzucić kostką. Możemy wyrzucić 1, 2, 3, 4, 5 lub 6, czyli nasze duże n jest równe 6. Prawdopodobieństwo P2 oznacza, że mamy wyrzucić liczbę podzielną przez 2, czyli to by było 2, 4 lub 6, więc nasze n byłoby równe 3, więc nasze P2 będzie równe 3 szóste, czyli nasza 1 druga. Z kolei P3 to prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby podzielnej przez 3. No to podzielne przez 3 jest tylko 6 i 3, co oznacza, że nasze n jest równe 2. Więc prawdopodobieństwo wynosi 2 szóste, co daje nam po skróceniu 1 trzecią. Liczba P jest mniejsza od liczby P3. No nie, bo 3 szóste jest większe niż P2, czyli zdanie jest fałszywe. Liczby P2 i P3 są mniejsze od 1 szóstej. No nie, bo widzimy, że są większe od 1 szóstej, czyli też zdanie jest fałszywe. W pojemniku znajdują się kule zielone, czarne i białe. Liczba kul zielonych stanowi połowę liczby wszystkich kul. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest równe 0,5. Mamy kule zielone, mamy kule czarne i mamy kule białe. I oznaczmy, że jest ich wszystkich razem x. Wiemy, że liczba kul zielonych stanowi połowę wszystkich liczby kul, więc to oznaczmy zielone jako 1 drugą x. Więc na pozostałe zostaje nam też 1 druga x. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest równe połowę. No nie, prawdopodobieństwo nie może być równe połowę, ponieważ my wiemy, że czarne plus białe dają nam połowę wszystkich kul. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli zielonej jest większe od prawdopodobieństwa wylosowania kuli białej. No wiemy, że czarne plus białe dają nam razem połowę wszystkich kul, a zielone już są połową wszystkich kul. To oznacza, że zdanie jest prawdziwe, prawda? Bo kul zielonych jest więcej niż kul białych. Tosia buduje wieżę z trzech klocków, czerwonego, żółtego i niebieskiego, ustawiając je jeden na drugim, w przypadkowej kolejności. Prawdopodobieństwo tego, że klocek niebieski znajduje się na środku, a na nim klocek czerwony jest równe. Jakie mamy w ogóle możliwości tego ustawienia? No to zaczniemy od tego, że na samym dole będzie stał czerwony, to na nim może stać żółty, a później niebieski. Jeżeli na dole będzie stał czerwony, to mógłby stać niebieski później, a na nim żółty. Postawmy.
Na dół żółty klocek, to na nim może stać czerwony i niebieski, albo żółty, niebieski, czerwony. I jeszcze możemy postawić na sam dół niebieski, żółty, czerwony, albo niebieski, czerwony, żółty. Czyli wszystkich tych naszych możliwości mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli nasze duże n będzie równe 6. Interesuje nas sytuacja, że niebieski jest na środku, a na nim stoi czerwony. Czyli mamy tutaj i to jest jedyna taka sytuacja, czyli nasze małe n jest równe 1, więc prawdopodobieństwo tego zdarzenia to jest 1/6, odpowiedź A. W piórniku Zuzi znajduje się 37 przyborów do pisania. Kredek jest 3 razy więcej niż długopisów, zaś flamastrów o 12 mniej niż kredek. Zuzia wybrała losowo jeden z przyborów. Jakie jest prawdopodobieństwo, że Zuzia wybrała kredkę? Kredki, mamy flamastry i mamy długopisy. Wiemy, że kredek jest 3 razy więcej niż długopisów. Liczbę długopisów podpiszmy jako x, wtedy kredek będzie 3x. A zaś flamastrów o 12 mniej niż kredek. No to 3x od liczby kredek odejmujemy 12. I wiemy, że wszystkich flamastrów, wszystkich tych przyborów do pisania jest razem 37. I mamy do rozwiązania takie równanie. Jeżeli masz problem z rozwiązywaniem równań, przejdź do lekcji równania i przypomnij sobie, jak się to robiło. Jakie jest prawdopodobieństwo, że Zuzia wylosowała kredkę? No to kredek byśmy mieli 21, więc u nas małe n jest równe 21, a duże n to są wszystkie przybory, czyli 37. Więc prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest równe u nas 21 37. Czyli odpowiedź A. W każdej z dwóch urn znajduje się po 6 kul zielonych, 8 niebieskich i 10 czerwonych. Do pierwszej urny należy dołożyć ile kul czerwonych, aby prawdopodobieństwo wylosowania kuli czerwonej wynosiło 2/3. No to rozdzielmy sobie to nasze zadanie na dwa przykłady. Mamy pierwszą urnę, w niej znajduje się 6 kul zielonych, 8 niebieskich i 10 czerwonych. I to samo wiemy, że dzieje się w drugiej urnie. Sprawdźmy sobie odpowiedź A. Co by się stało, gdybyśmy dołożyli 30 kul czerwonych? Czyli teraz byśmy mieli 40 kul czerwonych, więc wszystkich kul u nas byłoby razem 54. Jest u nas równe 40, bo losujemy czerwoną kulę ze wszystkich, czyli nasze duże N to 54. Prawdopodobieństwo takiego zdarzenia to 40 54.
Można skrócić przez 2, to 20 27, tego skrócić się dalej nie da, więc to nie są 2 trzecie, więc byłaby to odpowiedź B. Jeżeli masz potrzebę, sprawdź, czy odpowiedź B byłaby faktycznie tą pasującą. I zróbmy sobie drugie. Z drugiej urny należy wyjąć ile kul niebieskich, aby prawdopodobieństwo wylosowania kuli niebieskiej wynosiło 1/5. No to to samo. Mamy drugą urnę. W niej jest 6 zielonych, 8 niebieskich, 10 czerwonych. Mamy zabrać ile kul niebieskich, czyli tym razem zabieramy kule niebieskie i sprawdźmy, czy odpowiedź C by tutaj nam pasowała. I jeżeli byśmy zabrali 4 kule niebieskie, to teraz byśmy mieli 6 zielonych, 4 niebieskie i 10 czerwonych, czyli wszystkich naszych kul razem by było 20. I nasze n małe, czyli wylosowanie kuli niebieskiej, to są 4 możliwości, duże n to jest 20. Więc prawdopodobieństwo tego zdarzenia to 4 dwudzieste po skróceniu 1 piąta, czyli odpowiedź C by pasowała. Jeżeli masz potrzebę, sprawdź, czy dla odpowiedzi D wyszłoby nam mniej bądź więcej niż 1 piąta. W pudełku było 7 jednakowo wyglądających czekoladek, część z nadzieniem mlecznym, a część z owocowym. Asia zjadła jedną czekoladkę z nadzieniem mlecznym i wtedy się okazało, że prawdopodobieństwo wylosowania czekoladki mlecznej jest takie samo jak owocowej. Na początku w pudełku było więcej czekoladek mlecznych niż owocowych. Mamy pudełko. Znajduje się w nim 7 czekoladek o smaku mlecznym, a nie wiemy, ile jest owocowych. Wiemy, że Asia zjada jedną czekoladkę z nadzieniem mlecznym, czyli po zjedzeniu przez Asię. Mlecznych teraz będziemy mieć 6, a owocowych nadal nie wiemy. Ale to, co wiemy z treści zadania, to to, że teraz prawdopodobieństwo wylosowania czekoladki mlecznej jest takie samo jak owocowej, czyli jest 50 na 50, co oznacza, że musi być tyle samo mlecznych, co owocowych. Czyli w tym przypadku, po tej sytuacji zjedzenia czekoladki z nadzieniem mlecznym przez Asię, wiemy, że owocowych też byłoby 6. Czy na początku w pudełku było więcej czekoladek mlecznych niż owocowych? To prawda, prawda? Bo już wiemy, że mlecznych było 7 na początku, a owocowych 6, czyli zdanie jest prawdziwe. W pudełku były 3 czekoladki z nadzieniem owocowym. Zdanie fałszywe, bo wiemy, że było 6 takich czekoladek. W pudełku znajdowało się 12 jednakowych kul opisanych kolejnymi liczbami naturalnymi od 1 do 12. Z pudełku wylosowano jedną kulę. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli, na której znajduje się liczba złożona, jest równa 1/2. No to wypiszmy wszystkie sobie nasze możliwości. Czy to jest 1, 2, 3. Czyli nasze duże N będzie równe 12.
I co my wiemy? Mamy wylosować liczbę złożoną. Liczba złożona to taka, która ma więcej niż 3 dzielniki. No to jedynka odpada, bo ma tylko jeden dzielnik, dwójka odpada, ma dwa dzielniki, trójka odpada, ma dwa dzielniki, czwórka pasuje, piątka odpada, bo jest liczbą pierwszą, czyli ma tylko dwa dzielniki, szóstka pasuje, siódemka odpada, ósemka pasuje, dziewiątka pasuje, dziesiątka pasuje, jedenastka jest liczbą pierwszą, czyli ma tylko dwa dzielniki i dwunastka pasuje, czyli nasze małe n będzie równe 6. Więc prawdopodobieństwo z tego zdarzenia to 6 dwunastych, czyli jest 1 druga, zdanie prawdziwe. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli z liczbą złożoną jest równe prawdopodobieństwu wylosowania kuli z liczbą pierwszą. No to już wiemy, że prawdopodobieństwo wylosowania kuli złożonej jest równe 1 druga. No to sprawdźmy, które z tych liczb są liczbami pierwszymi. Przypomnijmy sobie, liczba pierwsza to taka, która ma dokładnie dwa różne dzielniki. Samą siebie jedynkę. No i teraz sprawdźmy, które z nich są liczbami pierwszymi. 1 nie jest liczbą pierwszą, ponieważ ma tylko jeden dzielnik, jedyneczkę. Więc odpada. 2 jest liczbą pierwszą, bo dzieli się tylko przez 1 i 2. Trójka też jest, czwórka już wiemy, że jest złożona, piątka też jest, szóstka jest złożona, siódemka też jest, ósemka złożona, dziewiątka złożona, dziesiątka złożona, jedenastka też pasuje i dwunastka jest liczbą złożoną. Czyli nasze n będzie równe 5, więc prawdopodobieństwo zdarzenia to jest 5 dwunastych, czyli zdanie będzie fałszywe, no bo miało być u nas równe te prawdopodobieństwa. Widzimy, że prawdopodobieństwo wylosowania liczby złożonej jest równe 6 dwunastych, a prawdopodobieństwo wylosowania liczby pierwszej 5 dwunastych. To jedynka stanowiła problem i trzeba pamiętać, że 1 oraz 0 nie są liczbą ani pierwszą, ani złożoną. W pudełku jest 18 kul ponumerowanych od 1 do 18, przy czym kule z numerami od 1 do 9 są pomalowane na czerwono, a pozostałe na zielono. Z tego pudełka wyciągamy losowo jedną kulę. Jakie jest prawdopodobieństwo, że będzie to kula zielona z numerem nieparzystym? No to wypiszmy. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Od 1 do 9 mamy kule czerwone, a pozostałe to zielone. Wszystkich naszych kul mamy 18. I mamy wylosować kulę zieloną z numerem nieparzystym. No to sprawdźmy, które nam pasują w ogóle zielone. Czyli pierwsze 9 odrzucamy, bo są czerwone. I teraz wśród zielonych szukamy nieparzyste. Czyli to będzie 11, 13, 15 i 17. Takie kule są 4. Czyli prawdopodobieństwo naszego zdarzenia to 4 osiemnaste. Po skróceniu 2 dziewiąte. Koniec zadania.
Mam nadzieję, że wszystkie zadania zostały przez Ciebie zrozumiane i możesz teraz śmiało przejść do zrobienia zadań z PDF-a z egzaminów CKE.